Niestety nie wszyscy Polacy ciągną na giełdę. Masa Polaków ciągle za to wali w obligacje skarbowe i po raz pierwszy w historii inwestorzy indywidualni z Polski posiadają więcej obligacji skarbowych niż inwestorzy zagraniczni. Na koniec kwietnia wartość tych papierów w rękach Polaków przekroczyła sto sześćdziesiąt miliardów złotych i była wyższa niż aktywa zagranicznych nabywców, te wynosiły około sto pięćdziesiąt osiem miliardów złotych. Taki wynik to efekt rosnącego zainteresowania obligacjami detalicznymi, zwłaszcza w obliczu zapowiedzi obniżek oprocentowania. W samym kwietniu Ministerstwo Finansów sprzedało je za siedem przecinek cztery miliarda złotych więcej niż rok wcześniej. Od początku roku sprzedaż detalicznych papierów dłużnych sięgnęła już niemal dwudziestu pięciu miliardów złotych, a w ubiegłym roku padł rekord osiemdziesiąt sześć miliardów złotych. I niewykluczone, że w tym roku zostanie on pobity, chociaż niższe oprocentowanie może oczywiście ten popyt w końcu osłabić. Na tle całego rynku inwestorzy indywidualni stają się tak czy inaczej coraz ważniejsi. Najwięcej obligacji krajowych trzymają banki, ale inwestorzy indywidualni są już na drugim miejscu. I to jest dobra dla rządu zwłaszcza wiadomość, no bo zadłużanie się w kraju, a nie za granicą bardzo stabilizuje sytuację w razie jakichś globalnych zawirowań. W Polsce mimo prognozowanego wzrostu długu do pięćdziesięciu ośmiu procent P K B w tym roku, rentowność dziesięcioletnich obligacji utrzymuje się na relatywnie stałym i stabilnym poziomie. Inną z kolei zaletą inwestorów detalicznych jest to, że zazwyczaj trzymają oni obligacje do dnia wykupu, a to oznacza dla państwa stabilne i przewidywalne źródło finansowania. Z drugiej strony, im więcej pieniędzy trafia do obligacji skarbowych, tym mniej zostaje na finansowanie inwestycji prywatnych, a to z kolei oznacza, że sektor prywatny ma trudniejszy dostęp do kapitału. Problemem jest też to, na co rząd przeznacza potencjalnie pożyczone pieniądze, bo duża część trafia po prostu na transfery socjalne i wynagrodzenia w budżetówce, a relatywnie mniej na inwestycje rozwojowe. Według wyliczeń Instytutu Finansów Publicznych to właśnie one, transfery socjalne, ważyły najwięcej we wzroście wydatków publicznych w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Drugą istotną pozycją wzrostu wydatków publicznych były wynagrodzenia w budżetówce, a dla porównania nakłady na inwestycje publiczne w tym samym okresie zwiększyły się o nawet ponad połowę mniej niż transfery socjalne. Coraz większe wykorzystanie krajowych oszczędności do finansowania deficytu publicznego może być oczywiście korzystne dla rządu, ale niekoniecznie musi być korzystne dla całej gospodarki. No niemniej jednak trend jest pozytywny, bo pokazuje, że Polacy w końcu odkrywają jakieś inne instrumenty finansowe niż lokaty w banku, a to ważny krok, żeby zacząć poważniej inwestować w końcu swoje oszczędności.